Jo, z tej strony Chomik dziesięć osiemnaście. Dzisiaj nagramy sobie, y, jak robimy wielki kanion w B S P y, na kopanie. A my zaczynajmy odcinek. Z nami jest dzisiaj... Tu, o, już zaczę... Trochę mam lagi. O! Czy, czy tu jest skrzynia? Nie, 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 nie widzę skrzyni. O, ale już oni zaczęli. Już oni zaczęli. Starałem się namówić. No jest czwórka, więc bardzo szybko będziemy robić ten kanion. I staramy się zrobić go aż do samego piekła. Staramy się go zrobić aż do samego piekła. Ja sobie zbiorę kryształy i idę je oddać, abym miał na dynamity. Spokojnie, my się już dokopaliśmy do piekła, skrzynia wielka otwarta i jakbyśmy nie mieli pieniędzy na rzeczy. Jakbyśmy, no i jeszcze to jest superowe, że możemy znaleźć różne rzeczy, na przykład skrzynki pochowane. O, tutaj brakuje mi dwóch, abym miał dynamity, więc sobie je wykopmy i lecimy oddać. Proszę, masz dwie glinki, a ja sobie kupuję za to trzy duże. Tutaj, ojej, jakie to, jakie to głębokie. Ja, o, dynamit, niszczymy! Kolejny dynamit, niszczymy go. No wiem, to nie polegało, ale... Ło! Kolejny. Kolejny. Ej, do czego one prowadzą? No to z niej... Czy wy to widzieliście? To było... O, opuściła nas jedna. Ale to, to nic nie szkodzi. Kopiemy dalej. Kopiemy dalej. Ja kryształków nie zbieram na razie. Ło, ile tu kryształów. O, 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 nie, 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 nie chcemy umrzeć przez to malutkie. Hej, hej, hej. Jesteśmy na samym dole. Tylko pogubiliśmy się z wyjściem. O, już widzę.
Yy, Postaramy się wykopać jak największy kanion. O, kość, yy, kości. Ale ja już nie mam na dynamity. Ło, a nie, bo ja nie użyłem chyba dynamitów. Ym. Trochę sobie z niej zażartowałem. Dobra, do... O, ile tu kryształków! O, se... Ej, to jest przesada. O, promieniowanie sobie wykopię. Promieniowanie sobie wykopię i tutaj kolejny. To tu uważaj! Ja idę oddać kryształy, aby mieć na kolejny dynamit. <clears throat> Szybko, ło, jaki tu już wielgachny kanion. Ło! Ko- kolejny dynamit. Wow, o! Mamy jakąś kopalnię, ale na nią byłem w niej, bo musimy się dostawać. Sz- sz- Ej, no to może hmm, dzisiaj sobie zagramy w to kopalnię, dokończymy ją? I mamy wielki kanion, nawet pięknie się zrobiło wyjście. Ja w to nie wierzę, że tak pięknie się ułożyło. Ja idę oddać. Nie mam chyba na dynamit, czy dostanę? Tak, dostanę na jeden dynamitek. Lecimy. Ło, jakie spadanie fajowe. Ło, ło, Wikimod. O, o, oni tutaj już zeszli. Tak, używają tutaj. Nie, nie, ja nie chcę ma- dużego, tylko małego.
Ej, o! To miałem jakiegoś wielkiego laga, że, że nie chce mi się w ogóle, yy, że wybuchnął dynamit. O nie, nie zdążymy do piekła się dokopać, ale trochę się przynajmniej dokopiemy. I pozbieramy sobie kryształki wtedy. U, wierzę tu czeluść. Co my tu jeszcze mamy? U, dynamity. Zaraz się tym zajmiemy. Mm. U, o, dynamity kolejne. A! O, dynamity. Co ty robisz? Pani Vicky Mol się pani nazywa. Jak on... Moje, moje. Ach, chciałem jej już zabrać. A to jest jakby co, to jest moja koleżanka ze szkoły i, i właśnie dlatego. Tylko muszę zapamiętać niedługo. Psychofanka nadchodzi. Tu, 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 tu. Niedługo psy... Dobra. Niedługo będzie, jak znajdę tylko, to będzie odcinek z psychofanką. Nie powiem wam, nie mogę ujawnić wszystkiego. Dobra, tutaj z... O! Może tutaj coś się stanie, jak to zniszczę? Nie, tylko na hita. A tu jest wyjście. Jeszcze sobie w co zagramy? Nie, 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 to nie, to nie to. Idziemy oddać kryształki. No, napływ lawy. Możemy jeszcze trochę rozkopać ziemi, jeżeli nam się uda. Tutaj na dole, na górze. O, tutaj ładnie. O, tam, tam, tam. O, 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 o. Chyba ktoś już umarł. Chyba ktoś już umarł. Ta lawa to jest nie taka wolna. Nie chcę umierać, nie chcę. O, pierwsze miejsce. Dostanę jeszcze dużo. Ej, ja muszę do łazienki wskoczyć, zaraz wracam. Jestem już. Bardzo szybko to zrobiłem. Uuu, <laughs> naprawdę myślałam, że Wiki ale nie będzie aż taka. Ale ja pierwsze miejsce to się liczy. Dobra. Uuu, piekło? A, bo ja wykopałem piekło, ale go nie oddałem. To przecież jeszcze przed odcinkiem było. Jeszcze to nie jest oczywiście koniec odcinka, bo jeszcze zaraz napiszę do Wikimola.
Yy, tylko muszę sobie oddać trzy kryształki. Oddajemy kryształy. Przemieniowanie, sen. Jeszcze trochę rdzenia. Ło, jak to dużo poleciało mi rzecz. Ej, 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 a nie, bo jeszcze senność potrzebuję. Zaraz do niej napiszę. Teraz ty, aryky. Dobra, napiszę do niej, że teraz parkury. Tylko jakieś takie, patrzcie. Parkury, jak to trochę przechodzić takich nowych, nie takich starych, tylko nowych. O, tutaj nowe kanion. Coś, co nie jest przej zrobione. I ci, co tego przejdziesz... Pączek. A nie, pączek już ktoś przychodzi. No dobra, biorę przejdziesz. Ktoś z siódmym levelem to robił przecież to. No ale tak, to chłopak, który szalał. O. Ja napiszę do Funk. O, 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 o. Nie, nie, dobra, musimy się jeszcze raz pojawić. Szybko, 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 o nie, o nie. Już widzę metę, już widzę metę. O, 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 no nie, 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 nie da mi się skoczyć, ale tam, tam daleko jest gdzieś. No ale dlaczego ja tam nie mogę doskoczyć? No ale nawet ja, jak mam tu przejść, jak nawet nie mogę tam skoczyć? Tam była meta, tam była meta. Dobra, to tak. Albo możemy wybudować jeszcze. Nie, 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 nie. Nie, jutro, niedługo będzie piosenka z okazji czterdziestu subów. Parkour, nikt nie przychodzi, a jest pączek parkour. O, no to ja sobie zagram. Pączek parkour. E, godzinę temu ona robiła, no to super. Dobra, zaraz. Nikogo nie ma, więc...
Hop i hop i hop. Hop. Ło, ło, ui, ui. Ej, czy coś jest tutaj na górze? Nie, bezpiecznie. Pewka, że bezpieczne. Hop i hop. Ło, ło. Hmm. I pi. Teraz tu. Jaki był największy rekord tego świata? Cztery sekundy, ona sobie ze mnie żartuje. Czy tutaj jest gdzieś meta? Uff, zatrzymałem się w dobrym momencie. Jo, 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 jo. Teraz to. Sznureczki. Nie lubię. Łańcuch. Ej, czy im się pomyliły sezony, czy nie? Ej, to nie jest ten sezon. To był chiński sezon. Ło, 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 ło. O nie, o nie, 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 nie. Stop, stop. Ratuj, ratuj, ratuj. No, jak się zatrzymać, jak się zatrzymać? No, ratuj. Zatrzymałem się. Metu, napiszę metu. Ło, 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 ło. U, u. E, dobra. Nie wnikam. To nie, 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 nie. U. Lecz mnie, lecz, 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 szybko, szybko. Lecz mnie, lecz. Ja sobie będę przechodzić, a ty mnie lecz. Lecz mnie, lecz mnie, uleczarko. Nie, nie, nie. No, D, głupie D. Znowu. Szybko, szybko, szybko. O, dobra, dobra. Dobra, i... No to teraz tutaj po pączkach skaczemy. Ło, ło, ło. Dobra, ładnie po pączkach leczymy się. Teraz po lodzie trzeba to będzie szybko zrobić. Ej, to nie jest. O, to nie to, to nie to. Dobra, jeszcze raz. Teraz łańcuszki z, z nie tego sezonu. Op. I to nie są łańcuszki z tego sezonu. I lecimy po lodzie. Ostrożnie, uwaga. I hopa. Hopsa, hopsa, mały, mały, mały sjan. Dobra, mamy tutaj uleczarkę. O, to jest jeszcze lepiej. Dobra, dobra, lecimy. Szybko, szybko. O, nie, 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 nie. No nie, już przegrałem, ale... Dobra, spróbuję się z nią skontaktować. Uwaga, spróbuj, uwaga, trzy, cztery. Zobaczymy, czy to wyjdzie.
Stop, stop, ja mam tutaj takie małe błędy w zegarku. Poczekajcie, szukam jej. Ym, ym. Nazywa się u mnie Wik. Wik. To niech będzie się nazywała Wik. Dzwonimy. Halo, jest tam sens. Żadne niedostępne. Ja się nie poddaję. Jeszcze raz. Tak to przez Messenger do niej dzwonię. Ostatni. Uwaga. Dobra, jak tak, to, to po prostu tak. Do widzenia. Pierwszy klucz to S M S, że dzwoniłem, nie mogę. Potrzebujemy niebieskiego klucza na Oreo takich. Pi, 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 na, pa, ja, pa, ja. Napiszę, gdzie blue. Już widzę, <laughs> a nie ukryjecie. Nie chcecie mi powiedzieć? Hmm, nie. Tędy. Zapytam się, czy ma. Ma. Dobra, teraz trzeba przeszukać żółtym. Ti, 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 ti. Ja to na szybko przeszukuję. Tutaj może być ukryte. O! A tutaj... Hmm. Ej, oni wracali stamtąd. To, to musi oznaczać, że, że oni tutaj gdzieś mieli klucz. Gdzieś tutaj jest ukryty klucz. Ej, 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 ej. Ona wracała stąd. Ona jak tam trzeba podglądać graczy. A skąd? Dobra. O, ja to znam. Jedna lama ma pod sobą dziurę na klucz. Ja, ja znam takie coś. Ja, ja powiem wam, że już grałem w takie coś. I tylko że było mniej lam i, i, i w jednej zawsze była dziurka od klucza. Tylko że tutaj nie wiem też, w której jest dziura.
Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. O, Wicka musi kończyć, to pa. Dobra. O, tu jest czerwony. Mamy czerwony, mamy czerwony. Uwaga, czy to jest ostatni poziom? Meta, meta. A ja nie chcę mety. Uwaga, zobaczę, czy da się tak to, to zrobić. Ej, mam. Teraz sobie zagramy w jeszcze jeden jakiś parkour, ale jest jeszcze mały challenge. Nie mogę złapać ani jednego kryształu. <laughs> Ja tak lubię. Czy ja grałem w ten parkour? Nie wiem, czy grałem. Czy grałem w parkour pod nazwą Ole? Mi się zdaje, że nie grałem. Nie, nie grałem. Dobra, nie mogę łapać ani jednego kryształa, tak samo jak Mikalo. A Mikalo, patrz, miał kryształ przy mecie, to co musi zrobić? Wyjść z gry, normalnie wyszedł z gry. Nie, bo nie mógł wejść na metę, ponieważ tam był kryształ. Bo był przy mecie i obok mety stał sobie kryształ. A w ogóle to na niej stał kryształ. Jak on wejdzie do mety, to dostaje tego kryształa. Musimy być czujni, bo nigdy nie wiadomo, bo nigdy nie wiadomo, czy, bo, bo nigdy nie wiadomo, czy, czy tutaj nie będzie żadnego kryształa. Mhm. U, tajemniczne przejście. Dobra, dzięki za pod... Mm, znowu. Tędy. Oh my god. O, czerwony. Nie dziwię się. Kolor. O. Nie, ja, ja nie zamierzam tego oszukiwać. Opa. O, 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 teraz lecimy tutaj pierwszy. U. Ej, a ile on? Maksymalny czas to... No rozumiem, mogła to przejść. Niektórzy oszukują. Że, patrz, że dlaczego na przykład... Gdzie jest niebieski? Puknij się w główko, głupi. Ło, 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 mamy tutaj już kryształ, więc nie muszę się martwić, ale po prostu jak będę dużo umierał, nie odpowiadam im, bo już za dużo. Jeden raz już za dużo w tajemnicy miałem rzeczy. Miałem za dużo y, słowa ole, ole. Hop i hop. Ej. No nie, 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 nie. Nie gadać, że... No ja rozumiem, że ona ma żółty, ale gdzie on jest, ten żółty? Bo tu jest portal bezpowrotny. Trzeba się rozglądać. Bo nie było pokazane, że tu ukryty. Tak to jeszcze raz musimy grać.
Może gdzieś na drabinie jest ukryty? Nie, nie widzę. Hop, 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 hop i hop. O, mało życia, ale co z tego? Lecimy. Czy tu trzeba, trzeba być czujnym, bo tutaj muszą być klucze jeszcze, ten żółty. Nie, to jest żółty, nie. Tak, żółty. Ej, no naprawdę żółtego nie ma, ja nie chcę umierać. Hmm. Żadnego kryształu nie wziąłem. Czy tam już jest metal na żółtym? Nie, tam jest zapis kolejny. Dobra, ja się wracam, ja się wracam. Sam, dobra, zaczynam od początku. Jak znajdę klucz, to, to się denerwuję trochę, że na, na, musiałem się tak męczyć, aby przejść parkour, a tak naprawdę on był gdzieś oh my god, na parkurze, oh my god. Dobra. To chyba już będzie, jak, jak, jak znajdę, jak nie znajdę żółtego klucza, to to koniec odcinka. Ło, ło, jeszcze raz, ło, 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 ło. Wiadomo, czy oni mnie nie oszukują, nie oszukują. Misiu, a ty co tak skaczesz jakiś? Ostatnia, dobra, to trzech razy sztuka, mamy jedną sztukę. Ta, jeśli, ka, każda sztuka to jest dwie sztuki, jak jeszcze trzecia, to kończymy ten odcinek. No dobra, kończymy, sami tak, sa, sam Blockstar zdecydował. Nie to miało być, ja miałem wyjść z Blockstara. Więc ja się z wami żegnam, pa pa!